Cześć, tu Madzia i witajcie w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Dzisiaj moje plany troszkę się zmieniły, bowiem w komentarzach mówiliście, żebym zaopatrzyła się w drapaki do suszenia mięsa, więc tak też i zrobimy. Aha, tutaj mamy dwa mięska, dobra, zostawiamy to. A poza tym idziemy, słuchajcie, do świnek, gdzie te świnie były przebrzydłe. A, tu był jakiś jeden. Gdzieś mieliśmy już świnki, tylko już nie pamiętam gdzie. Wiem, że tamta jedna jest. Tak teraz będę łaziła i szukała po mapce, gdzie były te świnki. Dobra, w każdym razie najpierw zadbamy o drzewka, żeby mieć te całe drapaki, bo drapaki chyba się robiło właśnie z drewna głównie i z liny. Zaraz zobaczymy, gdzie to było. Aha, jeszcze musimy w takim razie mieć spalone drzewo. Dobra, zróbmy sobie w takim razie pochodnie, zaraz pójdziemy sobie jarać. Będzie wesoło. <laughs> Tak. I chciałam bardzo serdecznie, słuchajcie, podziękować użytkownikowi, który napisał mega, mega wyczerpujący komentarz. Dlaczego nie powinnam iść jeszcze w tryb Adventure? Pod ostatnim moim filmem. Ja mu bardzo serdecznie za ten komentarz dziękuję. Dziękuję również za filmik, który nagrał specjalnie dla mnie na temat zabijania drzewców, tych śmiesznych słoniowatych. Nie pamiętam, jak on się <laughs> nazywa oczywiście. I ogólnie na temat walki, że powinnam walczyć tym przyciskiem F. Więc bardzo Ci serdecznie dziękuję, Twój film naprawdę mi bardzo pomógł. No, oczywiście Wam wszystkim również dziękuję za wszelkie rady, bo tak naprawdę po tych wszelkich update'ach to Wy mnie nauczyliście w tą grę ponownie grać, bo jeszcze jak nie było zimy, nie było tego wszystkiego strasznego, to nie było trudne, nie? Granie w tę grę. Dopiero teraz to się naprawdę stało trudne, a tego typu gry lubię. Nie będę tego ukrywała. Dobrze, chyba już możemy sobie... Zaraz to oczywiście tu się robiło lina. Aha, tam jedna lina szła na drapaka. Gdzie jest drapak? Tu jest drapak. Nie, jeszcze jedna lina. Dobra. Zrobimy sobie drapaka na mięso i myślę, że ususzymy sobie coś. Powiedzmy, że postawimy to tu. Dobra, weźmy może stąd sobie mięsko. O, nie, nie jedz go! No, kto ci kazał to jeść? Dobra, ja. Dobra, to pożyczmy sobie królika. Chyba tutaj gdzieś... O, tu są wolne króliczki. Chodź tu, królik. Mamy 0 do 30, no to dobra. Tak, niech się suszy.
Susz się susz. A my pójdziemy, <laughs> słuchajcie, jeszcze po drewno, bo jest troszkę bieda. Tak, widziałam też, jak można ładnie drzewca uspokoić, żeby sobie siadł. Więc no, myślę, że może mi się też to udać. Mówiliście też, żebym na razie zostawiła w świętym spokoju pająki, dopiero jak im się zrobi taki potrójny kokon je zaatakowała, bo wtedy mogę sobie rozbić całkowicie ten kokon i przenieść go w dowolne miejsce. Przeniosę go sobie wtedy zdecydowanie bliżej. Dobra. Chodźmy jeszcze na dół, zobaczymy, co u królików słychać. Nie, nie mówcie, że znowu będą te dziady. Dobra, królik jest. Jest utęsknieniem, czekam na pieski, które mają mnie zaatakować. Tak, ja już je słyszę. Coraz bardziej. O, wesoły trupek, tego, którego tak bardzo lubicie. Dobrze byłoby, żeby psy mnie zaatakowały gdzieś w tym miejscu. Ewentualnie za dnia. Dobra, wracamy na górę, bo zaraz będzie się ściemniało, a ja nie chcę walczyć z nimi z dala od ognia. Ostro jest słychać te psy. Chyba po raz pierwszy w ogóle w grze je tak słyszę. Jest, jest, jest dwóch. Nie, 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 nie. A gdzie zbroja? Gdzie zbroja? Gdzie jest Abi? To jest pytanie. Aha, Abi tutaj się wścieka z nimi. Dobra, pomożemy Abi. Dobra. Nie to. <laughs> Ach. Zestresiłam się, wam powiem. Przez te psy, ale no, dało radę. Tu. Dlaczego te nie są razem? Tu. Dobra, chodźmy na górę. Dzisiaj jest dzień 15. Myślę, że w kolejnym odcinku już zaatakuje nas zima. O, jeszcze są nasionka. Zaraz sobie jeszcze w ogóle przez noc przewertujemy tutaj wszystko. Tak, oczywiście nie ma tego. Aha, i mówiliście też, że bardziej by mi się opłacało, żebym sobie plecak zrobiła, a nie tą. No. A nie, nie, nie. A to jeszcze nie wysechło. A nie skrzynki. Dobra, sobie tak. I będziemy żywić się nasionkami. A co my sobie będziemy? Mamy tyle nasionek. Zaraz jeszcze stąd weźmy jagody, żeby się nie zepsuły, a to mięso i sobie tam gnije. Co mi ono tam przeszkadza.
Kukaj, kukaj to. Jeszcze zaraz, póki nie jest taką naprawdę mocno ciemno. Zjedz, zjedz. To też. Weź sobie to. Powykopujemy sobie pieńki. Zawsze też jakaś opcja drewna, nie? O, i się łopatka popsuła. Jakie to przykre. Dobra, tu jeszcze nic nie możemy zrobić. Co my tu możemy zrobić? Zobaczmy sobie. Tego nie chcemy. Stąd ten kapelusik też nie chcemy. A stąd ściany. W ogóle właśnie widziałam u kogoś na filmiku. Bardzo świetnie zagospodarowane było, że takie jakby płoty porobione, że w jednym miejscu były właśnie skrzyneczki, to było ogrodzone, w drugim miejscu ogrodzone były farmy, w trzecim ogrodzone suszarki. Świetnie to wyglądało, naprawdę. Dobrze, skoro jest noc, jeszcze raz tu są świnie. Dobra, to tu idziemy, wykarmimy je dobrze. I będą kubki, to będą farmy. Zaraz zobaczmy farmy. Aha, czyli na kupek dużo i dużo drzew. Okej. Na B-Boxa na razie nie liczymy. Może dużą farmę, chociaż ona chyba wielce niczym się nie różni. Dobra, jeszcze ja chciałam zrobić, tylko gdzie to jest? To też nie to. Zawsze muszę naszukać, zanim znajdę to, co chcę. Niech mi ktoś powie, gdzie był ten kamień, co się grzało od niego. Aha, tu był. Co było? Kilof potrzebny. To machnijmy sobie to. Co za problem? Zróbmy sobie kilofik. I zróbmy sobie już ten kamień. No. Przyda się. Leż sobie tutaj, kamyczku. A my sobie idziemy, słuchajcie. Pójdziemy sobie... Miej coś w łapie, ja się wtedy bezpiecznie czuję. Pójdziemy, słuchajcie, do tych świnek. Może po drodze jeszcze jakieś kwieciołki będą, to sobie pozbieramy. Będziemy je karmić. Zastanawiam się, słuchajcie, czy nie poświęcić całego odcinka właśnie, żeby oglądać, to znaczy oglądać, iść za tymi kubkami i znaleźć tego słonia całego przebrzydłego. Bo też oglądałam walkę z nim i w sumie nie wydaje się aż taka ciężka, trudna, a z drugiej strony znając mniej moje lamienie <laughs> i jak bardzo szybko wpadam w panikę, gdzie wtedy już lamię na maksa, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No, zobaczymy. Na razie są kwiatki. Bierzemy kwieciołki. Tu.
Wypadałoby mieć chociaż 8 tych kupek. Zresztą nie wiadomo, czy świnki będą tak obficie kupkały. Zobaczymy. Już jesteśmy blisko na szczęście. Sanity przynajmniej mamy na maksa. To, a właśnie, mówiliście, żeby zdejmować sobie kapelusik w dzień. Jak mamy ten sanity pełne, bo w sumie to psuje nam się ten kapelusz, nie? Cześć, świnko! Jakaś ty ładna, co uciekasz? Nie stay away, proszę. Dziękuję. O, kolejny wesoły trupek, witamy. Dobra, szukamy jeszcze świnków. Tobie może damy, chcesz? Dziękuję. To wziął jeszcze zakupu dziękować. Masz. Ty też. Dziękować. Jeszcze tu. Chodźcie sobie kawałek tędy przejdziemy może, co? O, mamy jeszcze ten. Jedną świnkę masz. Dobra, tu są te złe kwiatki. O, jest żywe drzewo. Jak fajnie. Co nie wiem, do czego ono by mi było potrzebne. Ono fajny ten odgłos wydaje, jak ten... Jak się pali. Tutaj to chyba rozkopywaliśmy. O, tu są pająki. O, jest jeszcze jedna świnka. Świnka, weź to zostaw. Chodź tu. O, za to będzie mięsko. Ciekamy. Abi, nie podłaź. Abi, zostaw to, Boże. Chodź, bo się zabijesz i co ja z tobą pocznę. A nie, tego nie wolno zbierać, bo to psuje ten pokarm, z tego co ja pamiętam. No, ale za to mamy mięsko świni. Jest dobrze. Dobra, ja bym proponowała tutaj jednak sobie pajączki zaatakować. Dzień dobry. Siema. O, tam nawet coś jest. F. O, mamy jedwab, fajnie. Zostaw kokon. Chodź. Ja sobie tylko pierdóły pozbieram, ale kokon proszę zostawić. Jeszcze tam coś jest, nie ma. Ale z tej strony widziałam, że był health. Ten gdzieś tu. O, tam jest, tam, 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 tam za domkiem. O, dobra. Dobra, wracamy na górę. Może świnki już odpoczęły i się nam znowu skupkają, bo one kupkają raz na jakiś czas. I trzeba wracać, bo robi się ciemno. Świnki. Świnki, mamy kwiatki dla was. O, tu jest świnka. Tam jest świnka. Masz. Zrobisz kubkę? Dobra, świnka. Ty też rób kubkę.
Teraz tam na górze jest jeszcze jedna świnka, masz. Ej, no co jest? Masz. Jak to nie chcesz? Dobra, może tamta zechce. No kwiatki mam. Dobra, świnia, dobra. Spadamy, bo robi się ciemno, my się robimy głodni. Chyba że zostaniemy tutaj na noc. Ale nie, bo ja chcę porobić farmę. Dobra, idziemy tam. Szlak nas nie trafi. Zakładaj ten gamryk. Gdzie on jest? O. Kwiatki zostawimy na później. Nie wypominać mi, że ja potem kwiatki zostawiałam. Dlaczego tam nie ma mostu? Właśnie, dlaczego w tej grze nie można budować mostów? A ty nie marudź, że jesteś pełna, bo nie jesteś pełna, bo jeszcze masz wolne sloty. A zrobimy sobie dzisiaj dobry obiadek, bo jest gdzieś tutaj mięsko świnki mamy. To. To, Pig's food, tak. I mamy owoce, te jagody. Takie nasiona tam zostawiłam, wiem. O, tu mamy jeszcze jagody. O, to zrobimy sobie ten... Ratatouille może. I zrobimy sobie farmę w końcu. Ktoś mi kiedyś mówił, że jak te drzewka się tak ruszają, to mogą być z nich te... No, drzewca. No, wróciliśmy. A rozpalmy najpierw. Teraz tu dzień dobry. Ty jesteś już brzydkie mięsko. Weźmy sobie świeże jak już. Mamy dołączać. Ty. To. I niech się kuka nam, bo my głodne. To nam się chyba już ususzyło. Tak, ususzyło się. Ponoć te suszone drzewka mają bardzo długi termin przydatności. Dobra, może wrzućmy to tu. O, tu mamy jedną kubkę, to ją zabierzmy. I jak to się robiło farmę? Aha, na farmę mamy wszystko, więc świetnie. Zróbmy sobie ją tu, mamy mielone na obiad. Też się cieszymy. Proszę, plancik. Możemy zrobić jeszcze jedną farmę, czy czegoś tam brakuje? Oczywiście, że brakuje drewna, brakuje. Gdzie jest siekierka? Zostaw to drzewo. Dobra, zjedz sobie, bo tu jesteś mega głodna. Dobra. Chodź sobie zrobimy jeszcze jedną farmę. To jest gdzieś w tej okolicy. Może być tu? Dobra. Plantujemy. Nie mamy kubki, żeby tego nawozić i nam się trawa, słuchajcie, skończyła. No nic, trzeba będzie sobie porobić, ale wiecie co zróbmy jeszcze?
No nie wędki, nie parasolki. A ja chcę pułapki. O, dlaczego nam brakuje? <laughs> Chciałam pułapkę na ptaki zrobić. Dobra, to pójdziemy sobie... W sumie może już urosły tamte te duże. Aha, i kazaliście, to znaczy kazaliście, mówiliście, że w łatwy sposób mogę sobie zrobić, że tak to nazwę, ozdrowienie. Ja nie pamiętam, jak to się robiło, zaraz poszukam. O, to. O, a ja dziś nie mam właśnie tego? O. Już sobie zrobimy. No, rób. Tak, i to nam regeneruje ładnie zdrowie. No, świetnie. Dobra, otwieraj się. Nie ty. Ty masz jeszcze wolne sloty. Ty, ty. Tu coś jest? Tu też nic nie ma wolnego. Dobra, zróbmy tak. Tu zostawmy. Zostawię to po prostu tutaj. Tylko i wyłącznie z tytułu, że nie mam gdzie tego podziać. Dobra, wyrzućmy tutaj jeszcze ząb. Potem sobie to pozbieramy. Co ja bym jeszcze stąd wyrzuciła, co jest mi mało potrzebne? Kwiatka na razie. Dobra, kwiatka zjedz, tak, smacznego. I idziemy, słuchajcie, na tamte drugie pająki. Może tam już kokon urósł, zobaczymy. Po drodze pozbieramy króliki. Pozbieramy trawę. Ja nie wiem, jakim cudem tak szybko trawy nam się wyzbyło. No i zobaczymy, co z tego wszystkiego będzie. Fajnie zresztą podsumowaliście po ostatnim odcinku, że jak Wendy zje wszystkie te króliki, to po zimie będzie żygać królikami. No i taka opcja jest. Dobrze, tu nam się nasz króliczek nie złapał. Idziemy prosto. Może tu na dole gdzieś jakieś będą. Na szczęście tu na dole jest bardzo dużo trawy. Tutaj je uzbieramy. No, wiesz. Połapały się jakie króliki? Czy już poszły w sen zimowy? Mamy królika. Aha, nie mamy pułapki. Zrób tutaj jedną. Trudno, dozbieramy sobie zaraz trawę jeszcze. O, tu jest króliczek. Aha, pułapka też się popsuła. Dobra, trudno, niech tak już zostanie. Idziemy na drugie pułapki, zobaczymy, co się dzieje. Został Jim Maxwella. Kiedyś tam pójdziemy, jak dorośniemy. Jeszcze nie jesteśmy na tyle dorosłe, żeby tam wejść. To nie dla dzieci. Może tu postawmy teraz. Zostaw trawę na chwilę. Chwila, bo ja będę królika ganiać.
<laughs> Jestem zła. Ale o tym już wiecie. Postaw to tu. Dobra. I jazda tam na górę do pajączków. Po drodze trochę trawy pozbieraj. Ile my tej trawy? Znowu jedną mamy. Już tu bieda z nędzą. Aha, gdzie te pająki? A, tam na górze. A jeszcze widzę... O, to te oczy. Dziwne. Straszne, straszliwe. Nie umiem z nimi walczyć. Tak, jest ten kokon, o którym mówiliście. Jest. Dobra. Pusty ten. No, Wendy, możesz się dzisiaj wykazać. No, a ty co? Ła, jaka ekipa. Niezła ekipa dzisiaj. No dobra, ale ekipa, wyrzucać tu mi z Silk Toucha. Znaczy z Silka samego, nie wiem. Czy to rzeczywiście sam Silk się nazywa. Atakuj to. Wendy, pomóż. Teraz możesz niszczyć, to ci pozwalam. Gdzie łapką, no? Weź się ogarnij, dziewczynko moja. Wyrzuć na chwilę nasiono. No i tłucz. Musimy jeszcze do domu wrócić. No ile jeszcze jest? Dobra, bierz to. Nie to. Tak. Zbieramy wszystkie łupy. Się obłowiliśmy, że hu hu. I sobie postawimy bliżej te pajączkowe. O, mamy aż 9. Ło, Madzia szczęśliwa. No, to wracamy. A te oczy są przerażające. W ogóle wiecie, jak z tym walczyć? Nie, dobra, ja się nie pytałam, ja nie chcę z tym walczyć. Super, jeszcze noc mnie po drodze złapała. Jeszcze jestem głodna. No dobra, nasiona wzięliśmy. Wracajmy szybko do domku. Jakąś trawę po drodze też zbierajmy. Jak coś, to chyba jest jeszcze pochodnia, jest jeszcze trochę pochodni. Gdzie de facto nie chcę wracać zbytnio o samej pochodni. Ale dobra i to. No dobra, nie odpuszczę, muszę wziąć tego królika. Jak się złapał, to czemu nie? Dobra, i szybko do dziury i wracamy. Nie, no, powinniśmy zdążyć spokojnie do domu. Może jakaś zaraza nas dopadnie.
Tak, oczywiście w ciągu dnia znowu zapomniałam kapelusza zdjąć. No, to jest standard. Ja się dziwię, jak ja o tym pamiętam. Aha, tu się znowu pułapka popsuła. Okej, dobra, to zaiwaniamy na górę. Mamy mało drewna. A wiecie co, przydałaby nam się ta. Tu. A przydałoby nam się drewno na opał. Dobrze, że koło domu jest drewienko, w razie czego to sobie nazbieramy. Dawaj jeszcze trawę i w kolejnym odcinku będziemy musieli się właśnie zaopatrzyć w trawy. Jest bieda. Trzeba będzie jeszcze raz się przez dziurę tam tepnąć dalej. Dobra, dzień dobry, dotarliśmy. To tak. Tak, co my zrobimy teraz? Tak. Po pierwsze, rozpalmy. Po drugie, gdzie są? Tu są nasionka. Ty je ugotuj, nie będziesz mi tu je zżerała na surowo. Jesteś głodna, to weź je sobie zjedz. Dobra, a teraz za siekierę. Aha, masz w łapie siekierę, dobra. I drzewo rąbać na skrzynkę kolejną. Bo nie ukitramy tego wszystkiego. Jak nie patrzeć. Teraz się zastanawiam, czy robić sobie cylinder teraz na zimę już i go wykitrać, czy poświęcić tą pajęczynę na te. Oj, wiecie, na pułapki na ptaki. O, wiem, że jesteś pełna, wiem, wiem. Ale nas jeszcze nie stać na jedne deski, więc musimy poczekać chwileczkę, wiesz? Co my tu mamy w ogóle w garnku schowane? Jagody sobie ukitraj. Dzisiaj iście mało kulinarny odcinek, niestety. To byśmy mogli postawić, ale dobra, jeszcze dzień nie nastał. No, za dnia to lepiej postawić. To poczekajmy. W sumie zrobię to już w kolejnym odcinku. Zrobimy sobie kolejną skrzyneczkę i pochowamy to wszystko, co zdobyliśmy. W ogóle pójdziemy w kolejnym odcinku na wielkie zbieractwo, mianowicie trawa i drewno. To są nasze priorytety. Dlaczego ja mam wrażenie, że to zgaśnie, zanim nastanie dzień? Dobra, wolę się zabezpieczyć. No i cóż, myślę, że na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Skończymy? Skończymy. Skończymy na tym dzisiejszy odcinek, a w kolejnym, tak jak mówiłam, czeka nas wielkie zbieractwo. Tak więc dzięki Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dzięki serdecznie za wszystkie rady. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.